Jakie moduły gra się na Black Rocku? A, dosyłać można normalnie. Ja myślałem o tym, żeby zrezygnować z hubsów i dać turbo staba dosył, jak mam na E pięć. No nie wiem, ja tak gram na E pięć i E pięć mi się dobrze gra, no ale jak tak Milo mówi, no to... Ale to byś brał eksperymentalny czy, czy zwykły H P? Bo ja w sumie nie grałem tym Black Rockiem i nie wiem, czy moduły padają, czy nie. Ile to jeździ w ogóle? czterdzieści cztery na godzinę. To jest chwila. A E pięć ile ma? Tylko E pięć na turbo ma cztery dychy. Pokaż to. A, E pięć... Epiona na turbo jeździ tyle, co Black Rock bez turbo. No to chyba nie trzeba mieć tego turbo. Milo tutaj chyba ma rację. Chwila, bo Black Rock jeszcze ma pewnie ulepszenia na prędkość, prawda? Tylko tak, ma. Plus dwa kilometry na godzinę. O kurde. I plus jeden. I będzie czterdzieści siedem na godzinę, bez turbo. Na H T K, który jest nieprzebijalny, tak? Tak, G G. Szybko sobie tylko rzucę okiem. Mhm. Dobra, będzie git. Jak na wocie? Tutaj można zobaczyć pancerz? O pojeździe. A jest. Aha. Dobra, będzie dobrze. Jadę. To jest czołg, który ma normalnie przecież działo, tylko potem ta pasywka jest taka, że okej, dobra, dobra. Dobra. Spoko. Chcecie, to we mnie wjeżdżajcie. <laughs> Przez chwilę myślałem, że to jest magazynek. To jest normalna piąteczka. Jakie to ma opuszczenie? O, takie. Ile to jest stopni? Minus dziewięć? Chyba ta. Albo dziesięć nawet. osiem? O, okej. Eksperymentalny. No to zobaczymy. Jak będzie padać mi ammo, to wtedy zmienię. Na pewno. Szkoda, że jestem sam na tej flance. Beka trochę. So i teraz jak strzelę pestkę, to wyleci mi jeszcze druga, tak? Kurde, tylko tu mam ciężkiego pika trochę. Aha, okej.
Ale to ma słaby wsteczny. O masakra. Tragiczny wsteczny. To jest argument za tym, żeby grać turbo na tym czołgu, tak szczerze. Jak ja cofam, kurde, trzy dni. On we mnie wiedzie? No. No pewnie, że wiadomo. No powiem ci tak, było warto, nie? Było warto. Ten mouse też mnie szukał. A co, te, a, a co się stanie, jak teraz użyję intuicję? Ej, fajne to! No nie wiem, czy ja chcę tak jechać. Jeszcze Hirschkäfery. Black Rock ma taką pasywkę, że jak strzelę dwa razy do kogoś, to potem mam tak jakby... Tak jakby magazynek, który z automatu strzela dwie, dwie pestki. No. Kurde. Może być przyjemny czołg, naprawdę. Tylko mówię, czuję, że mam z nim jeden problem. Ten wsteczny mnie irytuje. Wsteczny na tym czołgu jest, no, tragiczny. A, Hirschkäfery mają spota. Dobra, ja już też nie jestem skupiony w stu procentach. No to w sumie bym ich tutaj zdusił. Możesz mnie nie pchać, byłoby naprawdę super, niuniek. Dobra, i teraz po właziku, na spokojnie, jedna P H.
Tak teraz bez kapy Black Rock chyba będzie moją ulubioną jedenastką. No kurde. Albo, albo ex aequo pierwsze miejsce z W Z, z, nie, nie z W Z, tylko z B Z. B Z też mi daje taki fan z gry. Mam Draweca na plecach. <laughs> Ej. Zarąbisty jest ten czołg. Serio. Nie chcę wyjeżdżać, bo jak teraz strzeli drugą pecha, to wyjadę i go dobiję. Nieważne. Ja nie mam jeszcze ulepszeń polowych. Ponoć z ulepszeniami polowymi ten czas między pestkami na pasywce jest, jest krótszy. A to to ma jeszcze lepszą stabę na tej drugiej pestce. Okej. Ciekawe. Jedna sekunda, bazowo półtorej. No ale półtorej sekundy to nie jest długo jak coś. To jest tak jak max feeling. Szczerze? Mocny czołg, naprawdę. Mocny czołg. Dobra, gdzie ty jesteś tym dwa sześć osiem i Drawecem? A mogę tutaj na was jakoś sobie zagrać? Miałeś rację. Aha. Mam taki z dupy timing trochę. Że akurat intuicję zmieniałem na R H M.
Dobra, z tej strony tego nie ugram. O, czy będzie dziesięć ka? No chciałbym, ale kurde, jest tak średnia sytuacja w tej bitwie. Ciężko mi to cokolwiek zrobić, tak naprawdę. Ewentualnie mogę teraz blinda w lighta strzelić. Nie wiem, czy to weszło. Pasywkę by mi zaliczyło, gdyby to weszło, prawda? O, i batable nie trafił.
Zatrzymaj atak! Potwierdzam!
Jak on cię wyjął, stary. Niesamowite. No to szkoda, że blindy się nie zaliczają, bo teraz jakbym miał dwie pechy, wyjeżdżam na dwa sześć osiem i go kasuję na, na, na dwie pestki. A tak... Dobra, on odwalił syf. Jest klasa, jest klasa. Dobra, no na piczku go sobie rozwalę i tyle. Dobra, git. A, czy on może mieć timing, żeby mi spikować na plecy drawecem? Może. Ale mam Godzilla, która w to celuje, więc niby nie jest źle. Dobra, hita załaduję. Dobra. Nie zaba- O cholera. Ale nieciekawa sytuacja. Teraz jak R H M jest razem z tym drawecem, oni są w Plutonie, to on mnie tu pikuje i ja mam lipę, jak coś. Dobra, drawec na mnie nie gra. Jak mnie wpuści na górę, to powinienem go zabić. Dobra, jest klasa. Trzeba zrobić tak, żeby ten...
Ale zrąbałem to. <laughs> O, zepsułem to, zepsułem. Nie, właśnie nie było paniki, tylko nie przytrzymałem prawego przycisku myszy. No dobra, ale co z tego, że blind wszedł? Okej, będę mieć dziesięć k, ale ja chciałem wygrać tę bitwę. Chciałem wygrać tę bitwę po prostu. Ale to zepsułem. No, znowu zepsułem tę bitwę. Tego Black Rock'a, jak bokiem stoi, to nie ma szans, że się odbija. Tak samo jak tylko wieżę lekko obrócisz, to już mają pewną pana. To jest tak jak na koncepcie, na Gryfona. <laughs> Mogę się tłumaczyć. Nie no, tutaj nie ma, nie ma co się tłumaczyć. To my bad i tyle. Powinienem przytrzymać prawy przycisk myszy, żeby mieć cały czas lufę na R H M i wtedy się obracać. I tyle. I R H M by mnie nigdy nie spikował, bym go zabił. Ale kurde, powiem wam szczerze, Black Rock potężny czołg. Naprawdę. Jak życie jakąś dobrą mapę, gdzie tylko możecie grać na wieżę, tak jak w sumie to zrobiłem tutaj, to no jest potężne. Jest dziesięć tysięcy w pierwszej bitwie. Czy mnie to jakoś cieszy? No może trochę. Ale patrząc na to, że mogłem tę bitwę wygrać, zostałem wydymany przez, no, dziesięć ka w pierwszej bitwie Black Rockiem. Nigdy nie miałem czegoś takiego, żeby zrobić dziesięć ka w pierwszej bitwie danym czołgiem. Tam były jakieś bitwy, że osiem, dziewięć, ale dziesięć tysięcy pierwszy raz. A mogło być jedenaście. No, mogę sobie pluć w brodę tylko. Ale kurde, naprawdę, czołg, czołg mega mocny. Bardzo mi się podoba. Na pewno będę go ogrywać, ale nie dzisiaj, bo mówię, tak mnie głowa boli, że, że <laughs> myślę tylko o tym, żeby się położyć. Ale dowalony ten, ten Black Rock. Jaki najlepszy damage? Chyba dwanaście sześć? Tak, dwanaście sześć. Ale D P G, no. <laughs> Jest tutaj gdzieś opisana ta umiejętność tego Black Rocka? No to muszę zobaczyć dokładnie. Mi chodzi przy drugiej pesce. No dobra, on nie ruszył tą myszką praktycznie. Zmniejsza rozrzut drugiego strzału w trybie serii o dwadzieścia procent. To jak jest bazowe? Jest to gdzieś napisane w przeglądzie? Hmm. Nie ma podanego info, czy, czy ma jakąś stabę tam. A może ktoś wejść ze mną na treningówkę? Bo chcę coś sprawdzić. Przydałby mi się jakiś w sumie mouse. O, albo dwa pojazdy by mi się przydały. To by, to by było mocne. Chcę sprawdzić jedną rzecz. Chcę, chcę dwa czołgi. Najlepiej takie, które mają sporo H P. Będzie testing robiony. Ja już nie muszę grać randomów. Wybijam sobie Black Rocka. Mogę odpuścić granie randomów. Mogę grać tylko drafty z Piotrem. Myślicie, że W G wprowadzi onslaughta na jedenastych tierach? Albo jakieś advance czy coś? Wydaje mi się, że to jest całkiem prawdopodobne, ale musieliby więcej lightów wyrzucić. Trzeba przyznać, jak się gra ze stabą, to kurde, ten celownik jest, no, pierwsza klasa na Black Rocku. Snapy można strzelać normalne. To jest tak, jakbyście grali E pięć ze stabą. Już w sumie tak jak gram.
Małe kółko, kurde, fajne, fajne. Tu sobie już na farmie. Mi, mi tylko chodzi o to, czy ja jestem w stanie... Jestem na jakiejś pozycji. Mnie ciekawi tylko jedna rzecz. Jestem w stanie, tylko musiał na razy dwa, nie z trzeciej osoby. No, wieża szybko się obraca. Wieża szybko się obraca. No to jest odległość sto czterdzieści metrów, czyli co? Jestem sobie w snajperskim. Kurde, co? To jest, to jest praktycznie skupione. Chciałbym wam to pokazać w razy osiem, ale mam zbyt, ja mam zbyt małą czułość, żeby wam to pokazać w ten sposób, ale no... Nie, no nie zdążę. Nie zdążę na razy osiem. Żeby mieć inną czułość. A razy cztery? Razy cztery zdążę. Dobra. No to strzelam. <laughs> To jest mocne. Dziękuję bardzo Dawidek, Dawidek, Tekron i Smok. Dziękuję. Gdy druga pecha ma bardzo dobrą stabę. No tutaj normalnie można robić kontrolę full auto. Kończycie jeden czołg. No tylko właśnie to jest to. Moim zdaniem te półtorej sekundy jest idealne między pestkami, a sekunda to trochę, trochę za szybko. Jakbym miał sekundę, to nie dałbym rady na odległości tam, ile to było? sto metrów oni, tak, oni byli od siebie oddaleni sto metrów. Na odległości stu metrów nie jestem w stanie tak, tak szybko dobrze przycelować w jakiś czołg. Tak, jedna sekunda jest super na close, to się zgadza, bo możesz dać osiemset, osiemset czterdzieści w bardzo krótkim czasie, ale dajmy na to, większość bitew jest taka, że raczej strzelasz się na te, nie wiem, sto do stu pięćdziesięciu metrów. Bo tak mapy są zrobione, że po prostu grasz sobie na jakimś hulu, farmisz sobie i masz te dwie pechy. No i tego sobie dajmy na to skończysz. I S A siedem skończysz i chcesz od razu dać drugą pechę tutaj. No to zobacz. Jak tutaj jest sekund. Ej, bez kitu. Można tak robić. No, no półtorej sekundy na większą odległość jest idealna. A sekunda? No dobra. Dajmy na to. Strzelę jeszcze raz. I stąd ile to jest? No sto metrów. To jest sto metrów. I sekunda. Sekunda byłaby teraz. Ej, dobra. Jednak jesteś w stanie.
Okej. No to czyli nie jest najgorzej, no bo no, no to, to byłby dobry fliczek. Taki tu i od razu tu. Z dobrą stabą. No. Dobra, no jeszcze jedną rzecz. Zróbmy inaczej. Chcę zwiększyć sobie odległość, no ale teraz, kurde, przez to, że odjechałem, to Dawidek będzie bliżej. Nie, to muszę być na... Dobra, nieważne. Ja już śpię, dobra? Proszę mi wybaczyć. Proszę mi wybaczyć. Dajmy na to scenariusz, który będzie bardzo rzadko, ale, ale, ale jest możliwy. Gram sobie na close i muszę... Nie, nawet o. W ten sposób. Czy ja jestem w stanie to tak zrobić, że taki... Kurde, nawet, nawet na sekundzie bym zdążył. Jak podczas tego strzału zacznę obracać w ten sposób kadłub, to jestem w stanie się wyrobić, żeby strzelić do Taschenrata. Dobra, to nie będę dobijać Tekrona. Zróbmy tak, żebym, żebym był o, w ten sposób. Tak, żebym był tak jak teraz. Nie, no dobra. Ta jedna sekunda też będzie git. Dziękuję wam bardzo za pomoc, Dawidek, Smok i Tekron. Dziękuję ślicznie. No, musiałem to sprawdzić, bo to, bo to sobie jeszcze na YouTubka wezmę, bo to akurat jest, jest ciekawe. <laughs> I naprawdę ten czołg, ten czołg jest, jest mocny.